I dobra, no i gdzie oni śpią? O, o tak jak on tu przykładowo?
No. No tutaj to już jest tragedia. Ja sobie nie wyobrażam, żebym w śpiworze, proszę panią, na betonie spał. No.
Zima jest najbardziej niebezpieczna, bo może zamarznąć.
A najbardziej chodzi o te dzieci.
Czego oni teraz najbardziej potrzebują?
To najbardziej podstawowych, zapewnić im podstawowe sprawy w życiu, no.
No jakieś kurtki, czapki, obojętnie skąd gdzieś, no nie wiem.
Chwilę posiedzieć w cieple, proszę panią, no to już jest to samo, te, te klapki.
No żeby nie leżał na gołej ziemi, jakieś koce przykryć się czy, czymś, no kurde, no.
Żeby poczuł się chociaż w miarę tym człowiekiem tam w dziesięciu procentach, a nie takim jakimś tam zagonioną zwierzyną. Jeżeli ktoś jest w stanie im pomóc, to niech się bierze po prostu do pracy i można się solidaryzować z tym, ale to jest trochę za mało. Trzeba im pomóc, dać dach nad głową, jakieś perspektywy.
Podziwiam wam za jedną rzecz, że, ja, że wam się w ogóle chce. Bo drugi, inny, dziesiąty by powiedział, no nie będę przeklinał, niech się ktoś inny martwi, nie? A wy widzę nie.